Będą Państwo gotowi do podania identyfikatora instalacji.
Wiedzieliście, że da się dziś, do dzisiaj aktywować Windowsa X P przez telefon? Jestem gotowy.
Dobrze, proszę przeczytać na głos pierwszą grupę cyfr, mówiąc jedną cyfrę na raz.
Uch, teraz się zacznie.
Zrozumiałem. Proszę powtórzyć trzecią grupę cyfr jeszcze raz.
To jest kurwa hit.
Cokolwiek będzie potrzebny.
Dobra, tak właśnie aktywowałem system Windows X P.
Następnie, gdy będziesz gotowy, kliknij przycisk Aktywuj. Jeśli nie pojawi się żaden komunikat o błędzie, oznacza to, że Twój produkt został pomyślnie aktywowany. Dam Ci trochę czasu i sprawdzę, jak Ci idzie.
Yes! Wszystko fajnie, dziękuję. No. I wszystko tu jest. Bardzo fajnie. Aktywowałem system Windows X P.
Dobrze, jeśli potrzebujesz jeszcze
Na razie.